No, perełek na głównym kanale, na Wheel with It, to już trochę nie było.
No, ale tu się wszystko zaczęło.
Tu się wszystko zaczęło, później się przeniosło na drugi kanał, na W W I T na luzie, a teraz znowu tutaj wracamy z czymś wyjątkowym.
Z perełkami prosto z Monako.
Tak, czyli perełkami, gdzie wybraliśmy się po raz pierwszy w teren, by poszukać, no, wyjątkowych samochodów. I trochę ich nam się tam udało znaleźć. To za chwilę zobaczycie, ale wspomnę wam jeszcze, że warto, żebyście oglądali ten odcinek w całości. No, chyba warto, co?
Warto, bo możecie zgarnąć tysiaczkę od naszych sponsorów z tej serii.
Tak, czyli od sklepu opon kropka com oraz firmy Opon Vredstein. Wystarczy odpowiedź tak naprawdę na kilka prostych pytań, które są związane z tym odcinkiem i możecie zgarnąć tysiaczka. No tysiak, jakby mi ktoś dał tysiaka, to bym się nie obraził, no nie?
No, tysiaczek, no taki dokiermany od razu, więc no, tylko po oglądnięciu filmu.
Tak, tak, to jest, to jest bardzo ważny punkt. Także, moi drodzy, my się przenosimy do Monako, wy razem z nami. Zobaczycie tam mnie, Mateusz był za kamerą.
Warto oglądać, bardzo fajny odcinek, montażyk na samym początku jest bardzo fajny.
No, Mateusz się tam postarał, także ja wam życzę miłego oglądania, przenosimy się do Monako. A skoro wybieramy się do Monako, to stwierdziliśmy, że do takiego miejsca nie wypada jechać brudnymi samochodami, więc...
I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We still at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it out the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all this blood on my clothes. I was tired every day, green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die too young. Die too young. hundred miles per hour, might crash cause the good die young. Yeah, the good die young. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in stone. Write my name in
No więc dalej w czystych autach, w świetnych nastrojach, w piękną pogodę ruszyliśmy naszymi amerykańskimi autami do Monako.
I'm coming back home.
Ale może zapytacie, czemu akurat przyjechaliśmy do Monako? Cóż, jest to kraj, którego co trzeci mieszkaniec jest milionerem. Jest tutaj największe na świecie zagęszczenie milionerów na kilometr kwadratowy. Monako słynie z przepychu, bogactwa, drogich super samochodów i oczywiście organizowanego na torze ulicznym Grand Prix Monako nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Jedyny rok, gdy nie zostało zorganizowane, to dwa tysiące dwudziesty z uwagi na zagrożenie epidemiologiczne.
Skromnie, co?
No skromnie, tak nie ma w ogóle przepychu.
Tak, nasze auta myślę, że w sam raz w ten klimat, co? To tak, to jest ten poziom właśnie, który udało nam się osiągnąć.
No, nieskromne, a jednak ludzie zwracają uwagę na to, co się dzieje. Nawet już mieliśmy pierwszy kontakt z policją, ale było naprawdę bardzo sympatycznie.
No tak.
Także tutaj naprawdę nie ma się czego bać, jeśli się zachowujemy normalnie.
I mimo przyzwyczajenia lokalsów do super samochodów, i tak nasze auta przywołują uśmiech na twarzy, także jest fajnie.
Ale wie...
Dobra panowie, e, ja szczerze mówiąc jestem głodny super samochodów, które mam nadzieję, że tutaj zobaczymy, także ja proponuję pakować się do fur i zobaczyć, co tutaj uda nam się zespotować.
Myślę, że bez zbędnego gadania po prostu jedźmy i szukajmy super samochodów.
Ruszyliśmy więc w stronę kasyna, jednego z bardziej rozpoznawalnych punktów na mapie tego państwa miasta. Byliśmy pod ogromnym wrażeniem tego, jak nasze auta przyciągały uwagę i jak często były fotografowane, mimo obecności niezwykle drogich super samochodów tak naprawdę wszędzie naokoło. Przejechaliśmy się więc po fragmentach ulicznego toru i postanowiliśmy zostawić swoje auta w porcie, by udać się na poszukiwanie perełek. No dobra pany, zapada zmrok. Aut nie ma za bardzo gdzie zostawić w pobliżu kasyna, więc moja sugestia, przejdźmy tam z buta i zobaczmy, jakie samochodziki tam nam się uda zespotować.
Ale zagadamy do ochroniarza, bo tak na nas spoglądał, że może nas puścić.
Tak, w ogóle e, niedaleko kasyna był polski ochroniarz, który widząc nasze samochody zaczął krzyczeć, co tu się dzieje, <laughs> więc może go jeszcze znajdziemy, namierzymy i coś tam się nam uda wynegocjować.
A, okej. Co tu się dzieje, mówię, kurczę.
No przyszli, przyszli, przyszliśmy się przywitać.
No to no, miło.
Pan słyszę, że ze Śląska skądś chyba pan.
A pan tutaj już długo?
Ja nie, ja już jestem tu dwadzieścia pięć lat, do tego może,
O!
O la la.
także <laughs> dwadzieścia cztery chyba, nie wiem, sam czy trzy, czy cztery.
O!
Ale to żeby tutaj na przykład zaparkować, to trzeba zapłacić?
To jest przewidziane dla klientów kasyna po tej stronie, a do tego do hotelu.
Okej.
A, bo tu już widzę, Przemek do czego zmierzam, tak nie, nieskromnie chciał się zapytać, czy można tu zaparkować, ale domyślam się, że nie.
Jak... Nie, nie, no nie. Nie, bo jak pojedziesz, pojedziesz tam, nie, do hotelu, e, powiedz, że Masz hotel, no masz, no to ci weźmie samochód normalnie, on zaparkuje już, nie? To już się nie przejmujesz o tym.
A potem będziemy udawać, że karta nie przeszła i, i wyjeżdżamy.
No, to już się zdarzało naprawdę.
Potem nie wiem, to ja się nie mieszam, nie? Ale za daleko chyba nie ujedziesz, mi się wydaje. Jeszcze tutaj.
To co? Może spróbujemy znaleźć jakieś perełki w Monako?
Tak, ja właśnie jestem za tym, żeby zorganizować sobie edycję specjalną perełek. To będą perełki z Monako.
Perełki z Monako. Myślę, że jesteśmy...
Ja już jedną widzę, ja już jedną widzę.
Ale perełka.
Mateusz, pokaż, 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 pokaż.
Trzeba to, trzeba, trzeba, trzeba. To jest
Ale okleina, nie?
Ale jaki widać zmęczony torem.
cztery osiem osiem pista.
Wydaje mi się, że trochę pospolity już samochód.
No, nie wyróżnia się specjalnie jakby na tle tego wszystkiego.
No nie, nie, nie. Ale bardzo podoba mi się konfiguracja tego samochodu. Bardzo fajny kolor tego lakieru, no i te karbonowe dodatki. Fajnie podkreślają tą, ten głęboki odcień bordowego.
Mi się bardzo podoba ten Aston Martin. Jest dosyć niestandardowy i jest to pierwszy S U V Astona Martina z tego.
Ale to będzie jak z Bentaygą, będzie tego po prostu dużo.
Jest tutaj tak dużo samochodów, że naprawdę co chwila chciałbym wyciągnąć telefon i zrobić zdjęcie, ale jest ich tak dużo, że nie da się tego wszystkiego ująć.
Przemek już nie ma po prostu pamięci w telefonie i ściemnia.
Ale pośród samochodów, które stoją tutaj pod tym hotelem de Paris, faj, fa, fajnie się, fajnie się mówi po włosku jednak niż po francusku.
Jedno się wyróżnia.
To Porsche trzy pięć sześć Speedster.
Ale w ogóle jaki klimat, przyjechał nim starszy pan z swoją żoną, tak myślę.
Zdecydowanie chyba...
Idzie do nas pan policjant? Nie do nas.
O, a może przygotujmy się.
O, z Kuwejtu, Porsche G T trzy R S. Bardzo ładny, lava orange color.
Ja też chciałem powiedzieć, że wszedłem do pierwszego lepszego parkingu w porcie. Ilość tych super samochodów naprawdę równa się z tym, co jest tutaj. A to był taki tak naprawdę losowy parking. Myślę, że tutaj pod ziemią znajduje się dosłownie kilkukrotnie większa ilość takich samochodów, jakie tutaj widzimy na tym.
No, ale Przemek nie powiedziałeś najważniejszego, tam była Alpina Z osiem.
No właśnie nie wiem, czy to jest w ogóle Alpina Z osiem. To było B M W Z osiem w wersji Alpina, więc musimy sprawdzić.
Sprawdzimy to, a Mateusz teraz wrzuci wam zdjęcie, żebyście sobie zobaczyli, jak ten samochód wyglądał, bo jedynie zdjęcie zrobiliśmy e, tego samochodu.
Pod hotelem de Paris obok wspomnianego trzysta pięćdziesiąt sześć Speedster stały też inne wyjątkowe auta. Brabus osiemset, oczywiście zbudowany na bazie Mercedesa G-klasy. Dalej Ferrari osiemset dwanaście Superfast. Obok niego Ferrari California T. Pod kasynem natomiast spotkaliśmy Ferrari F F, które na tą chwilę da się kupić nawet za pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, Audi R S Q osiem, czyli najszybszego suwa świata, i Mercedesa A M G T sześćdziesiąt trzy S jeszcze z V osiem pod maską.
No, w sumie jeszcze przy okazji, robiąc perełki z Monako, nie można zapomnieć o tym, że perełkami nie tylko są tutaj samochody, ale równocześnie to, że przebiega tędy tor uliczny, no nie?
I myślę, że tego zakrętu chyba nie trzeba dwa razy pokazywać fanom Formuły jeden. I to było naprawdę mega fajne uczucie móc się tą, tą drogą przejechać, tak.
A ja mam w ogóle dwie ciekawostki e, i zagadkę.
O!
E, i jak myślicie, co ile czasu e, średnio kierowcy Formuły jeden zmieniają biegi na tym torze?
Co ile czasu?
Tak, no co ile? Jak często muszą zmieniać biegi?
Często.
No ale w, se- w sekundach, podpowiem, w sekundach.
Znaczy ile razy na ile sekund?
No, co ile sekund zmieniają bieg w Formule jeden jadąc po tym torze?
Dwie.
Co pół.
Wiedziałeś.
Nie wiedziałem.
No to trafiłeś. Co, tak, co dwie sekundy średnio kierowca Formuły jeden zmienia, zmienia bieg w bolidzie, jadąc po tym torze.
Trafiłem? Ja to się znam po prostu.
Ty masz zawsze jakieś takie wyczucie dobre, powiem ci. Tobie warto ufać.
No, no i też yy, druga cieka...
I ciekawostki, no słuchamy.
Tak, no i teraz ciekawostka, kto był w ogóle pomysłodawcą, żeby zrobić tutaj wyścig Formuły jeden?
Książę Monako.
E, nie tylko, bo właściciel...
Ale też, no ale, ale też, tutaj znowu wyczułem.
E, tak, tak. E, drugą osobą był właściciel e, bardzo popularnej marki sprzedającej papierosy Marlboro.
A ja też mam taką ciekawostkę, choć nie wiem, na ile jest to ciekawostka. Skoro przyjechaliśmy tutaj amerykańskimi samochodami, to myślę, że warto też wspomnieć o pewnym Chevrolecie, który nazywa się Chevrolet Monte Carlo.
No, dawaj.
O, no jest taki.
I był produkowany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i brał udział w kilku filmach, między innymi można go pamiętać z Szybkich i Wściekłych Tokyo Drift, bo było to pierwsze auto Seana. I później to auto było bardzo często, a tak naprawdę ciągle używane jako samochód NASCARowy. I ze względu na historię wyścigową Monte Carlo nazwano go tym imieniem.
No kurczę.
A to ciekawe, że Amerykańcy postawili. To można powiedzieć, że ja przyjeżdżając tutaj Chevroletem, to tak jak ten, kontynuuję jakieś dziedzictwo.
Trochę tak, trochę gdzieś się pod to wpisujesz.
Ale jest to trochę ciekawe, tym bardziej, że Amerykanie i w sumie pierwszy Chevrolet Monte Carlo wyglądał dosyć amerykańsko, niekoniecznie tutaj.
Pewnie to dobrze przemyślał, że, że tak to nazwali. Może to miało zwiększyć sprzedaż. Ciężko stwierdzić.
No. Dobra, szukamy perełek?
No, idziemy, bo się rozgadaliśmy teraz. Ja widzę jedną perełkę. E...
Myślę, że jest to ta perełka taka porównywalnie do tego Porsche, które widzieliśmy tam.
Ja, ja bym powiedział, że nawet wyżej niż to Porsche.
No, tylko pytanie, czy to jest oryginał, czy replika. Ciężko stwierdzić.
Podchodzimy bliżej.
No, spróbujmy, może się nam uda, może nikt nas nie wygoni stąd.
For sale.
O!
I co?
Na sprzedaż.
O, no to replika.
Dawid miał rację, rzeczywiście była to replika. Replika Ferrari trzysta trzydzieści P cztery, legendarnej wyścigówki, ale replika stworzona przez firmę Noble na licencji Ferrari, konkretnie jedna z dziesięciu sztuk takich replik. Oryginał takiego Ferrari kosztuje około trzydziestu pięciu do czterdziestu milionów złotych, a replikę da się dostać za około sześćset tysięcy złotych.
Zdecydowanie wyjątkowe i do tej pory dla mnie top jeden.
Jakby właśnie zjechało z tego toru i zjechało na krótki pit stop. No bo tor mamy tutaj, no przecież...
A, no tak. W zasadzie tak.
O, Mati, ale fajny lakier. No, ale piękne, matowe.
Ale ciche są te auta, co?
Strasznie, no to taki...
Nie to, nie to co Camaro.
No, nie to co Camaro w tunelu strzelające, kto jest na naszym Instagramie, ten wie. Kolejne istotne miejsce na mapie fanów Formuły jeden, ale i fanów carspottingu, bo jeszcze parę lat temu pod tym tunelem było gnojenie aut, palenie kapcia, przegazowywanie, później napalanie w samym sobie tunelu, a od paru lat Monako wprowadziło restrykcje, zakaz agresywnej jazdy, zakaz głośnych wydechów, także teraz jest tutaj
Myślę, że to jest miejsce, które każdy car guy kojarzy i na pewno widział niejedną kompilację tego, co się tutaj działo.
Zawracających tutaj na motocyklach policjantów.
No szczerze mówiąc, dla mnie to jest takie trochę smutne, że no niestety no nic tu się nie dzieje i to miejsce tak umarło, nie?
trochę szkoda, to, to, to jest prawda. Dobra, słuchajcie, wróciliśmy po obejściu Monte Carlo, znaczy Monako, dookoła pod Hotel de Paris i trafiła nam się tutaj, myślę, że znowu nie lada perełka, czyli Vanderhall. Coś na wzór Morgana, trzykołowiec z jednym kołem napędowym z tyłu. To, to jest coś w stylu Morgana, ale jednak ze zdecydowanie nowocześniejszą linią.
Monako. Okej, dało się poczuć prestiż, luksus i pieniądz, ale liczyliśmy na nieco więcej, na większą egzotykę. Samochodów było stosunkowo mało, ale z tego, co udało nam się dowiedzieć od lokalsów, było to spowodowane przede wszystkim tym, że byliśmy w Monako po okresie wakacyjnym, kiedy to na ulicę wyjeżdżają najgrubsze samochody.
Nie wiem, jak skomentować to wczorajsze Monako.
Widzę rozczarowanie na waszych twarzach.
No, myślę, że mogło być trochę lepiej, aczkolwiek też przyjechaliśmy już trochę po sezonie na, na spotting.
Tak, tak nam zostało przekazane, ale ja cały czas miałem ciche jakieś takie nadzieje na jakieś Bugatti, jakiegoś Koenigsegga, coś takiego, co rzeczywiście nas wywali z papci.
Wiem, Bugatti podobno były, ale niestety przyjechaliśmy troszkę za późno.
Dzisiaj? Znaczy wczoraj były?
Tak, były, były.
Znaczy, dla mnie generalnie inaczej to sobie miasto wyobrażałem po filmach na YouTubie, A inaczej je odebrałem faktycznie w rzeczywistości. Najbardziej byłem chyba rozczarowany tym tunelem, który był dla mnie takim no, elementem nieodzownym Monako, które kojarzyłem z nagrań i z superkarami, nie?
Był w przebudowie, więc no.
No ale jakby teraz to jakby takie wrażenie na mnie zrobiło.
Miasto jako miasto na mnie zrobiło ogromne wrażenie. Ten przepych bogactwa wszędzie i dopracowanie każdego szczegółu dla turysty jest piękne.
Tak, tak. No, no ale dobra, może nie ma co narzekać i przebąkiwać, bo myślę, że dzisiaj nas będzie czekała całkiem ciekawa droga, którą wy zobaczycie w kolejnym odcinku, bo jedziemy na najwyższą drogę w Europie, czyli wyżej się już nie da dojechać, a my tam wjedziemy trzema amerykańskimi samochodami.
Ej, ja mam taką srakę, jak wyobrażam sobie zjazd tędy.
Jeszcze policja na, do, na deserek, będzie dobrze.